Dzień dobry Państwu, Monika Ferreira. Witamy Państwa w programie Dobra Franczyza, w którym opowiadamy o drogach liderów we franczyzie i o tym, jak rozpoznać dobrą franczyzę. Rozmawiamy o, o rozwoju strategicznym, organizacyjnym i finansowym sieci franczyzowych i o tym, jak zapewniają swoim franczyzobiorcom powielalność modelu franczyzy na ich lokalnych rynkach i dzięki temu pozwalają im konkurować w nowej ekonomii. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o strategiach wzrostu na rynku banków, które często rozwijają sieci franczyzowe. Otoczenie makroekonomiczne, niepewność i spowolnienie gospodarcze nie sprzyjają rozwojowi firm. Wysoka inflacja i jej pochodna wysokie stopy procentowe, a co za tym idzie drogie finansowanie, sprawiają, że firmom znacznie trudniej jest podejmować decyzje inwestycyjne. Jak banki odpowiadają w takim otoczeniu na potrzeby i oczekiwania klientów, franczyzobiorców i akcjonariuszy i czy franczyza na takim rynku ciągle się opłaca? Moim gościem jest dzisiaj pan Wojciech Rybak, członek zarządu Millennium Banku. Witam serdecznie, panie Wojciechu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałabym zacząć rozmowę o państwa strategii. W tym programie dużo mówimy o strategiach i często zaczynamy właśnie takim pytaniem. Ogłosiliście nie tak dawno w sumie strategię nową na lata dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery i określiliście tam trzy główne kierunki strategiczne. Wzrost liczby aktywnych klientów, mówicie, wzrost całego biznesu wspierany przez innowacyjne rozwiązania spełniające oczekiwania klientów i dalej wzrost rentowności i wydajności. Ponieważ to bardzo generalne stwierdzenie, to chciałam zapytać przede wszystkim, jak będziecie to praktycznie realizować i jak chcecie to osiągnąć.
Rozpoczynając od pierwszego elementu, czyli od wzrostu banku, musi on się odbywać zarówno poprzez rozwój biznesu z aktualnymi klientami, jak i poprzez pozyskiwanie nowych klientów, których w segmencie detalicznym udaje nam się pozyskiwać w kwartale około pięćdziesiąt tysięcy nowych, aktywnych klientów. Mhm. Zaczęliśmy od rewizji narzędzia dla klienta, którym jest konto, a w zasadzie sposób relacji z bankiem. Millennium trzysta sześćdziesiąt to jest nazwa konta oraz rozwiązań, które jemu towarzyszą, a także aplikacji mobilnej, którą obsługujemy wszystkie relacje z bankiem służące klientowi. Możemy wspierać się również innymi kanałami, ale podstawą relacji z bankiem jest zawsze, zawsze aplikacja mobilna.
Czyli to jest ta innow- innowacyjne rozwiązanie.
Dlatego Millennium trzysta sześćdziesiąt, serwis bankowy, ale też usługi spoza, spoza podstawowej bankowości.
Mhm. Trzeci filar to była, był wzrost rentowności, wydajności. Tak krótko, gdyby pan mógł po- powiedzieć, jakie tutaj kluczowe inicjatywy, żeby to osiągnąć.
Bank opiera się na e, kilku filarach, jeżeli chodzi o rozwój. To, o czym mówiłem, to są, to jest segment klientów indywidualnych. E, otwieramy się też coraz szerzej na mm, e, małe firmy, na tak zwany mikrobiznes oraz, e, oraz obsługujemy większe firmy w segmencie, e, w segmencie korporacyjnym, który jest trochę poza moim e, obszarem codziennego zainteresowania. Ale, ale tutaj również mamy ambitne plany, jeżeli chodzi o dostarczanie dobrych doświadczeń i nowoczesnych rozwiązań, które w ostatnim czasie koncentrują się głównie wokół koloru zielonego i skrótu E S G, który mówi o inwestycjach w zrównoważony rozwój, również z uwzględnieniem parametrów ekologicznych.
Okej. Mhm. Jak franczyza ma pomóc Państwu w realizacji tej strategii? Jedna trzecia, jeżeli dobrze dzisiaj uchwyciłam, to jest jedna trzecia waszego biznesu, to są placówki franczyzowe, czyli jak...
Jedna trzecia naszej sieci oddziałów to są placówki franczyzowe.
Tak, okej, rozumiem.
Dzisiaj sieć Banku Millennium to jest nieco ponad sześćset oddziałów, z czego dwieście dwadzieścia to są oddziały franczyzowe. Franczyza jest częścią Millennium, która przyszła razem z Eurobankiem, z którym połączyliśmy się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I od tej pory stała się częścią większej organizacji. I ewolucja franczyzy w Millennium to nie jest tylko wzrost liczby oddziałów. On jest mniej więcej na tym samym poziomie przez, przez ostatni okres czasu. Też miejmy uwagę, że niektórzy partnerzy rezygnują z tej działalności, przychodzą nowi, ale co do zasady widzimy, że skala biznesu franczyzowego rośnie nominalnie.
Mhm.
Cały bank rośnie, więc nie bardzo patrzymy się na procenty. Ważne, żeby każdy tą swoją ścieżkę wzrostu mógł, mógł realizować.
No właśnie, a jak da radę? Jak da radę pomóc wam tą strategię realizować? Co, co tam się dzieje?
Więc partnerzy franczyzowi są ekspertami w finansowaniu, w finansowaniu klientów indywidualnych. Consumer Finance to jest ta specjalizacja, którą przejęliśmy razem z Eurobankiem i, i, i wdrożyliśmy w całym, w całym Banku Millennium.
Mhm, mhm.
Z drugiej strony uniwersalizacja relacji z klientem indywidualnym to jest coś, co partnerzy, czego partnerzy franczyzowi wciąż się uczą. Zaczynaliśmy od prostych pożyczek, które nadal są ważnym elementem biznesu.
Mhm.
Dzisiaj mówimy również o wspieraniu wzrostu banku, pozyskiwaniu nowych klientów i otwieraniu kont kont dla tych klientów, które są platformą do pozostałych usług. Partnerzy franczyzowi również rozpoczęli obsługę segmentu mikrobiznesowego, oferując pełne spektrum, pełne spektrum usług, włącznie z finansowaniem działalności, co jest takim dosyć skomplikowanym produktem, ale wykorzystując ich wiedzę z procesów związanych z obsługą klientów indywidualnych, mogliśmy, mogliśmy pokusić się o rozszerzenie tej działalności o, również o produkty dla klientów biznesowych.
Mhm. Mhm. Czyli innymi słowy, podsumowując, Państwo podłączają franczyzobiorców do nowych produktów, do nowych ofert rynkowych, przygotowujecie ich do tego, tak żeby mogli Wam, mogli uczestniczyć w strategii wzrostu, tak na skróty całkiem mówiąc.
Tak mówiąc na skróty, dokładnie tak jest, że wszędzie tam, gdzie wzrost dotyczy tej bazy klientów, którą obsługuje franczyza, to jest również franczyza jest częścią tych planów, planów rozwojowych.
Mhm. Okej. No właśnie i teraz mam pytanie takie, które dotyczy sensu już całkiem bezpośrednio franczyzy, bo jeżeli mówimy o tym, że chcemy, aby franczyza pomagała nam realizować strategię, no to musimy rzeczywiście mieć systemowo zbudowaną organizację i we franczyzie pewnie chodzi, jak, robi, jak realizujemy strategię wzrostu, budowanie, osiąganie pewnej skalowalności operacyjnej, czyli infrastruktury organizacji, która poradzi sobie z wyzwaniami rosnącej skali. I teraz moje pytanie jest, jak u Was jest zbudowany system, tak że macie nową strategię, franczyzobiorcy z łatwością wchodzą w realizację tej strategii. To jest pytanie o to, jak zapewniacie dostęp do zasobów, do wiedzy, do innowacyjności franczyzobiorcom. Czy to jest model operacyjny taki, który jest dość twardy, nazwijmy to, dużo dajecie i dużo egzekwujecie, czy raczej taka luźna franczyza?
Powiedziałbym, że to jest model, w którym dużo dajemy i również dużo oczekujemy. Bankowość jest taką działalnością, która rządzi się bardzo ścisłymi regułami, więc zarówno produkty, jak i sposób ich oferowania, jak i jakość, którą dostarczamy naszym klientom, powinna być taka sama w każdym typie oddziałów.
Mhm.
Czy to jest oddział prowadzony przez partnera franczyzowego, czy to jest oddział, w którym pracują pracownicy banku. Z perspektywy klienta nie ma różnicy. Z perspektywy tego, jak zarządzamy tymi procesami w tych dwóch różnych sieciach, też nie ma żadnej różnicy, więc traktujemy bardzo podobnie zarówno produktowo, jak i zarządczo obie sieci, które mają swoją specyfikę i staramy się je zrozumieć.
Mhm.
I pamiętajmy, że sieć oddziałowa jest ważnym kanałem dystrybucji, ale jest to jeden, jeden z kanałów dystrybucji.
Mhm.
Dzisiaj podstawowym, podstawową platformą kontaktu z klientami są kanały cyfrowe.
A człowiek w
No właśnie, a jak franczyzobiorca, tutaj przepraszam, że przerwałam, wiele się dzieje w online albo omnichannelu prawie, że czasami ktoś patrzy na online i potem kupuje być może w oddziale, ale nie każdy. No to gdzie tu jest prowizja dla franczyzobiorcy, jak kupi w online?
Prowizja dla franczyzobiorcy jest zawsze na fakturze, którą wystawia, <laughs> wystawia bankowi. Mamy uregulowane umownie wszystkie rodzaje, wszystkie rodzaje działalności.
No właśnie o to chodzi.
Oczywiście rolą partnera jest dostarczanie nowego biznesu, znajdowanie okazji rynkowych, poszukiwanie klientów i ich, ich dostarczanie i tutaj koncentruje się to główne źródło dochodów. Naszą rolą jest takie ułożenie biznesu bankowego, aby on był atrakcyjny dla franczyzy jako całość.
Mhm. Mhm.
I patrząc się na dzisiejszą sytuację i, i, i mając relacje z partnerami franczyzowymi w naszym banku, mam wrażenie, że dostarczamy atrakcyjny model biznesowy.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę, panie Wojciechu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Moim gościem był dzisiaj pan Wojciech Rybak, członek zarządu Millennium Banku. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam za tydzień o tej samej porze.